Witam Państwa w naszym nowym spotkaniu odnośnie dobrych nawyków. Jakie my powinniśmy mieć dobre nawyki? No, pierwsza rzecz, z którą Was witam, to picie bardzo ciepłych naparów ziołowych. No, te zioła, które tutaj zaparzyłam, może nie do końca wszystkim by smakowały, natomiast mają niesamowitą wartość naprawczą i regeneracyjną dla naszego ciała. Dobre nawyki to jest podstawa. Wdrażanie ich codziennie w życie, powiedzmy codziennie jednego dobrego nawyku, nie będzie zbyt trudne, a przyniesie niesamowite dla nas wartości zdrowotne. Chciałam dzisiaj, bo już o wielu rzeczach powiedziałam, przypomnieć o tym, jak bardzo ważne jest jedzenie w dobrym towarzystwie. W spokoju, z radością, z wdzięcznością za to, że mamy dobre jedzenie na naszych talerzach. I staranne przeżuwanie pokarmów. To jest niezwykle istotne, żeby starannie rozgryzać pokarm, nie łykać całych kęsów, na przykład mięsa, które nie jest pogryzione, a potem takie niepogryzione mięso w dużych kawałkach trafia do naszych biednych żołądków. A jeszcze, tak jak to często bywa w restauracjach, albo jesteśmy do tego właśnie przyzwyczajeni, co do jedzenia, co do picia. Ustawiamy sobie jedzenie i jakiś płyn. Drodzy Państwo, nasz żołądek ma mniej więcej tą wielkość. Jeżeli my do tego żołądka wlejemy szklankę takiego płynu, czy tam zostanie miejsce dla pokarmów stałych? Co my zrobimy wtedy z sokiem trawiennym? Rozcieńczymy go. Jak rozcieńczymy soki trawienne, soki żołądkowe, niestety, ale proces trawienia może być naprawdę bardzo nieskuteczny i organizm coś z tym niestrawionym pokarmem będzie musiał zrobić. Albo pokaże nam to w postaci bardzo nieprzyjemnej zgagi, otworzy wpust do żołądka i kwas solny z tymi wszystkimi sokami trawiennymi, z enzymami zacznie nam wychodzić do góry i tworzyć stan zapalny w naszym bardzo delikatnym przełyku. Co się wówczas dzieje? Dla nas jest to nieprzyjemne uczucie zgagi, ale takie powtarzające się stany zapalne mogą doprowadzić do poważnych uszkodzeń, do tworzenia nadżerek, miejscowych stanów zapalnych, które tworzone i pobudzane przez cały czas doprowadzają do bardzo poważnych konsekwencji zdrowotnych.
Kochani, żołądek musi być spokojny. Musi mieć enzym zwany pepsyną. Powinien tam być kwas solny, który będzie trawił nam białko. Powinna tam również znaleźć się naturalna witamina C, która ma bardzo duży wpływ na prawidłowy proces trawienia, ale również stabilizowania pracy całej mikroflory przewodu pokarmowego. Im lepiej zostanie strawiony pokarm, tym większe wartości odżywcze dla naszego ciała. Zatem, jeżeli decydujecie się na spożycie posiłku stałego, postarajcie się, żeby picie płynów było w jak największym odstępie od jedzenia. A nim jeszcze pokarm znajdzie się w żołądku, warto ten żołądek dokwasić. Tak jak już wcześniej wspominałam, octem jabłkowym rozcieńczonym w wodzie albo octem z jakichś innych owoców, które zostały przygotowane w sposób naturalny, przefermentowane i dokwaszają nasz żołądek. Następna rzecz, żeby on po prostu lepiej trawił. W codziennej diecie powinny się znaleźć kiszonki różne. Kiszona kapusta, kiszone ogórki, zakwas buraczany, ale również kiszony czosnek, cebula, marchewka, kalafior, brokuł. Wszystkie te warzywa można swobodnie poddać procesowi kiszenia. Jest to bardzo proste i każdy z nas może to zrobić we własnej kuchni. Z wielką korzyścią dla swojego zdrowia. Pobudzanie soków trawiennych poprzez zioła gorzkie, takie właśnie, którymi się tutaj raczę, to są zioła hildegardowe, które to jest mieszanka z koprem włoskim, z bertramem, galgantem, dyptamem, kozieradką, troszeczkę lukrecji. Mają za zadanie usprawnić procesy trawienia. A jeżeli nie jemy w tym czasie, tak jak ja, oczyszczają one błonę śluzową, wszelkie zalegające resztki pokarmowe i pobudzają procesy oczyszczania naszego organizmu. Zatem to jest kolejny aspekt, w którym zachęcam do stosowania picia bardzo ciepłych naparów ziołowych. Ale tak jak widzicie, zioła są tutaj na dnie tej szklanki i jest to czysty napar ziołowy, bez torebek, bez plastików. Kolejną rzeczą, która na pewno poprawi pracę naszego układu pokarmowego, pracy układu pokarmowego, to jest spożywanie prawdziwego orkiszu. O orkiszu był przygotowany już materiał, a tu przede mną prawdziwy orkisz, odmiana Schwaberkorn. Odmiana certyfikowana i jest to na pewno niczym nieskażone zboże. Oczywiście powiecie, no jak to można w ogóle jeść? Jest to w twardej łupinie i nie służy to zdrowiu człowieka. No tak, z takiego ziarna możemy zrobić na przykład bardzo fajne lecznicze poduszki, różnego rodzaju okłady zdrowotne. Możemy użyć tego zboża do masażu, do kąpieli, tak jak najbardziej. Ale z tego zboża można wykonać mąkę, a z tej mąki różnego rodzaju produkty bardzo dobre, bardzo odżywcze. Zamieniając mąkę zmodyfikowaną, mąkę pszenną, nawet owsianą, kukurydzianą, no niestety te mąki, które otrzymujemy w sklepie, kupujemy w sklepie, nie zawsze służą naszemu zdrowiu. Nie zawsze mają taką jakość, jaką mieć powinny. Zatem zachęcam do takiej zmiany na prawdziwy orkisz. Mniej wzdęć, mniej gazów, mniej problemów gastrycznych, bo jest to zboże o walorach odżywczych, regeneracyjnych, naprawczych. Zawiera taką drogocenną substancję jak rodanit, o której mówiłam. Jest to substancja, która podnosi funkcje odpornościowe naszego organizmu, generuje wszystkie procesy usuwania stanu zapalnego. Fenomenalne zboże. Kolejną rzeczą, która mogłaby wspierać Państwa regenerację przewodu pokarmowego, lepsze trawienie, to jest ograniczenie ilości spożywanych pokarmów. Nie będę tutaj w tej chwili mówiła o liczeniu kalorii, bo są na przykład specjalne programy, które liczą kalorie i jeżeli są przygotowane w mądry, no taki przemyślany sposób, to czasami warto z tego skorzystać, bo zwłaszcza jeżeli myślimy o zrzuceniu kilku zbędnych kilogramów, to taki bilans kaloryczny, dobrze przeliczony, będzie jak najbardziej prozdrowotny. Zatem zachęcam. Warto to też przemyśleć i skonsultować z dobrym specjalistą.
Na koniec zachęcę Was do zmiany myślenia. Nie ma chorób nieuleczalnych, nie ma problemów nie do rozwiązania. Jak Hildegarda mawiała, nieuleczalny może być człowiek. Jeżeli niczego nie zmienimy, jeżeli będziemy cały czas z uporem tkwić przy starych przyzwyczajeniach, jeżeli nie będziemy mogli wpłynąć sami na siebie, żeby dokonać chociaż małych korekt dotyczących naszych nawyków, ciężko nam będzie uzyskać efekt ozdrowieńczy. Ale jeżeli takie zmiany wprowadzimy, ustalimy sobie swój własny plan działania, bo przecież tak możemy również zagospodarować naszą codzienność. Nie musimy od razu udawać się do specjalisty. Zróbmy to sami. Dajmy sobie takie wyzwanie, taką motywację do działania. Do tego bardzo Was gorąco zachęcam. I projekt Zrozumieć Zdrowie tworzymy dla Was. Kto pyta, nie błądzi. Zachęcam Was, zadawajcie nam pytania, a ja w miarę możliwości starannie postaram się na nie odpowiedzieć.